Cześć, cześć, witam Was, kochane lwy i lwiaczki na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na czytanie tygodniowe od trzeciego do dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie, że to czytanie ogólne i to, co z Wami zarezonuje, możecie odnaleźć w znakach pomocniczych. Zapraszam Was do kontaktu, to jest dla mnie e, bardzo ważne, to jest taki zwrot energii, wymiana energii pomiędzy Wami a mną, za co jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. A teraz już patrzmy, zobaczmy, zobaczmy, co dla Was, kochane lwiaczki. Mhm. Jak Wam się powtarzają energie? Świat, diabeł. Zobaczmy, co tutaj mamy. Trójka kielichów, trójka kielichów, czwórka mieczy, czwórka mieczy, a tu dziesiątka pentakli cesarzowa. Bardzo zbieżne. Kochani, bardzo, bardzo zbieżne energie. Wręcz identyczne. Odchodzi do przyszłości. Taka energia już, już odchodząca. Energia. Mhm. Dobra, kochani, już to czuję. Słuchajcie, mamy świat, mamy świat, mamy zakończenie jakiegoś etapu w życiu i rozpoczęcie nowego. Macie siłę, macie diabła, macie siłę, żeby to zrobić. Ale mamy też tak, trójka kielichów, czyli jakieś uczucia, jakieś uczucia trzeba uleczyć, jakieś serducho trzeba uleczyć, czwórka mieczy. Mhm. Potrzeba Wam jest spokoju, bądź jeżeli mieliście okres, w którym troszeczkę balowaliście, mm, gdzie było dużo alkoholu lub innych używek, to kochani, zalecany jest spokój, uzdrowienie, pomyślenie o, o swoim zdrowiu. To tak na marginesie, jeżeli nie, to jeżeli były jakieś zranione uczucia w stosunku do rodziny, przyjaciół, bądź tej em, drugiej waszej osoby, no to tutaj, kochani, jest leczenie serducha, leczenie zranień, odpoczynek. Mhm. Mhm. Jeszcze jakaś możliwość, kochani, mogliście mm, komuś pomagać lub y, wy potrzebowaliście pomocy i to sprawiło, że mogliście odsapnąć, a jeżeli w drugą stronę, jeżeli wy komuś pomagaliście, to mogło być to dla was bardzo ciężkie i potrzebujecie odpocząć, odizolować się troszeczkę, uleczyć coś. Mhm. Ta energia powoli już odchodzi. Ona może się dopiero pojawić na początku tygodnia, ale ona szybko, szybko gdzieś odejdzie, albo już była i, i wchodzicie następnie w energię dziesiątki pentakli i znów trójki kielichów. Kochani, dziesiątka pentakli, poczucie stabilizacji, poczucie szczęścia mm, przy trójce kielichów. No tutaj jest naprawdę piękny czas w waszym życiu, czas y, spokoju, czas miłości, czas dobrobytu. Mhm. Takie mam wrażenie, że tutaj możecie poznać, jeżeli jesteście singlami, możecie poznać jakieś osoby, możecie dalej się bawić, ale może już w taki bardziej racjonalny sposób. Jeżeli zabawa, to mam wrażenie, że raczej taka w gronie rodziny, przyjaciół, to już nie takie imprezowanie, ale taka mm, energia spotkań, obiadów, taka troszeczkę poważniejsza energia y, wspólnego spędzania czasu. Tutaj mamy również dużo wsparcia, wsparcia ze strony bliskich, najbliższych, wy bądź ktoś będzie wam pomagał. Tu jest pełnia szczęścia. Mhm. Ale dlaczego mamy tutaj czwórkę mie- mieczy? Znowu nam ta potrzeba, potrzeba odpoczynku, regeneracji. Coś pod koniec tygodnia, kochani, możecie dostać jakąś informację, jakąś informację, która może was załamać, może was zranić, coś niedobrego tutaj. Mhm. Coś niedobrego, co zakończy jakiś etap w życiu. A karta rada. Zobaczmy kartę rady na to. Okej. Kochani, jeżeli dalej będziecie imprezować, Być może wydawać pieniądze, to karta tutaj ostrzega, zwolnij, zastanów się, nie rób nic. Mm, potrzebujesz odpoczynku. Znowu patrzcie, potrzebujesz odpoczynku, potrzebujesz zawieszenia, potrzebujesz nie podejmować decyzji. Yy, być może potrzebujesz się trochę odizolować od innych. Kochani, to jest bardzo, bardzo istotne. Musicie znaleźć inny punkt widzenia. Yy, Możliwe, że powinniście coś tutaj zakończyć. Coś zakończyć, co nie do końca jest dla Was łatwe do zakończenia, ale co otworzy Wam jakieś nowe perspektywy, nowe możliwości, gdzie y, może wtedy się pojawi ktoś nowy w Waszym życiu, tu jeżeli chodzi o single. Mhm. Pracowitość, praca nad czymś jest bardzo istotna. Kochani, albo się o czymś dowiecie, albo coś spadnie na Was, co zupełnie jakby zmieni Waszą perspektywę. Kochani, karta wisielca jest bardzo, bardzo powiązana z tą wieżą. I takie mam tutaj poczucie. Wisielec to jest szansa na zmianę jeszcze przed wieżą. Jeszcze przed tą wieżą to jest szansa na zmianę. Jeszcze będziecie mieć na początku tygodnia lub w środku możliwość jakby dokonania zmian, może usunięcia czegoś lub kogoś ze swojego życia. I to może się jeszcze mm, wydarzyć w taki łagodny sposób, że tak bym powiedziała, taki mniej bolesny. Jeżeli do tego nie dojdzie, to tutaj pod koniec tygodnia yy, no to świat zrobi to za Was, czyli ta energia zewnętrzna, Bóg czy siła wyższa zrobi to za Was, rozwali coś, rozwali coś, co musi być rozwalone. Jeżeli Wy sami tutaj tego nie rozwalicie, tylko będzie to bardziej bolesne dla Was. Będzie to w sposób bardziej bolesny dla Was lub dla kogoś, ale mam wrażenie, że dla Was i to jest konieczne. Nawet jeżeli uznacie to za coś złego, to jest konieczne, żeby zamknąć jakiś etap w życiu, żeby poszło ku lepszemu. Kochani, to może być trudne, to może być zakończenie związku, to może być informacja o zdradzie, to może być y, zwolnienie z pracy, y, to może być jakiś, jakaś informacja o nieudanym projekcie, ale coś, co w perspektywie czasu powinno Wam wyjść naprawdę na dobre. Mhm. A zobaczmy sobie jeszcze tą kartę Rady. Cesarzowa, tutaj jest siła, tutaj jest y, dostatek, jakby Karta rada. Dziewiątka mieczy. Wyjdź z czarnych myśli. Wyjdź z czarnych myśli, z obaw. I dwójka kielichów. Kochani, y, karta rada, uwierz w siebie, bo tutaj jest brak wiary w siebie. Jest może poczucie winy, kochani, jakieś. Y, więc powiedziałabym tak, działaj tak, by nie mieć poczucia winy. Mhm. Tu mogą być też złe wiadomości o jakichś ważnych ludziach, możliwe, o je, że o jakiejś właśnie bliskiej sercu osobie. Hmm. Albo to wy możecie być też źle ocenieni przez innych, kochani. I dwójka kielichów, rada jako dwójka kielichów. Dąż do pojednania. Yy. Podpisz jakąś umowę być może. Mhm. Dąż do spotkania, do pojednania, do, do umowy, podpisania jakiejś umowy. I tutaj mamy cesarzową, kochani, to jest dobra, dobra energia. Ale to może być też kochanka. <coughs> Kochani, jeżeli jesteście w stabilnym związku, uważajcie naprawdę na imprezy, uważajcie na... Yy, zobaczcie, tu mamy świat, tu mamy świat, zupełnie, zupełnie coś się zmienia, coś się zakańcza. Uważajcie, jeżeli... Te karty, pamiętajcie, to jest tylko pewna tendencja. Jeżeli macie jakieś informacje, to jesteście w stanie też y, uniknąć pewnych y, zdarzeń. Tak? Jeżeli jesteście w stałym związku i to wy imprezujecie i to wy y, macie takie lekkie podejście i nie chcecie stracić tego stałego związku, uważajcie na y, kochanka, kochankę, ponieważ ta informacja wyjdzie. Jeżeli tutaj tego nie zakończycie, ta informacja wyjdzie i może faktycznie y, doprowadzić do rozpadu związku. Y, ta osoba będzie bardzo cierpieć, ta druga osoba. Mamy tutaj tą kochankę, kochanka. Y, to taki przekaz Jeżeli natomiast być może wasz partner, partnerka imprezuje, imprezuje teraz y, mocno i wy jakoś czujecie, że tak może być, kochani, y, spójrzcie na ten związek i zastanówcie się, zastanówcie się, czy to jest to, czego chcecie. Być może znacie tą osobę, może już wam, może już nieraz was zdradziła i jeżeli tak jest, jeżeli to jest osoba, która lubi się bawić, która lubi przygody, to zastanówcie się, czy taki układ wam odpowiada. Mhm. Czy nie warto już na tym etapie go zakończyć, bo, bo tu niestety historia się powtórzy. Mhm. Jeżeli jesteście w stałym związku, dobrym mm, i wiecie, że tutaj nie ma żadnych zdrad, żadnych y, takich nieuczciwych rzeczy, kochani, mm, może do Was przyjść jakaś, jakaś y, ciężka sytuacja, może jakieś nieporozumienie, y, które coś, co Was zrani, to może być zwykłe nieporozumienie. I tutaj wtedy karty mówią, dąż do pojednania, do rozmów, pozbądź się tych czarnych myśli, dąż do pojednania, do rozmowy. I w tym momencie ta karta cesarzowa będzie kartą wzrostu, kartą płodności, płodności uczuć. Mhm. Czyli wyjścia z tej sytuacji, ale będzie bardzo dużo wymagało wysiłku z waszej, z waszej strony. Tak, zobaczcie, współpracy, trójka pentakli. Wtedy będzie wymagało bardzo dużo współpracy i współdziałania. Jeżeli wiecie, jaka jest tendencja, jesteście w stanie zapobiec pewnym sytuacjom. Mhm. W pracy również, kochani. Jeżeli y, coś tutaj się stanie, nie, w pracy ja bym powiedziała, słuchajcie, wycofajcie się troszeczkę, y, oddzielcie pracę zawodową od y, spraw osobistych, nie mówcie zbyt dużo, po prostu wycofajcie się, troszeczkę się odizolujcie, wyciszcie, zmieńcie perspektywę. Pra-, praca to jest praca, dom to jest dom i, i akurat w waszym przypadku należałoby to bardzo rozdzielić, ponieważ tutaj może się coś wydarzyć i obrócić przeciwko wam. Tu mogą być właśnie jakieś oskarżenia, mm, Możecie zostać źle ocenieni, mogą pojawić się plotki. Kochani, nie warto, nie warto. I wiecie, jakie, jakie są tendencje, możecie uniknąć tego. Że, aha, jeszcze Wam dam kartę radę. Karta rada. Co aniołowie chcieliby Wam przekazać na ten tydzień? Duchowa ścieżka. Twoje prawdziwe przekonania stają się coraz wyraźniejsze, co skłania Cię do dokonania niezbędnych zmian życiowych. Mhm, widzicie? Musicie tutaj tak wejść w rolę tego wisielca. Musicie się zastanowić, y, czego chcecie i w co wierzycie, y, o co chcecie walczyć. I, i to po, spowoduje, że dokonacie tych pozytywnych, pozytywnych zmian. Coś ewidentnie y, się zakończy i rozpocznie coś dobrego, coś lepszego. Mamy dwie karty świata, kochani. Dwie karty świata. Rozpoczynają się dla Was zmiany. Wszystkiego dobrego. Y, życzę Wam powodzenia. Słuchajcie rad, bo one są po to, żeby uniknąć tych negatywnych rzeczy. Kochani, trzymajcie się, pa pa.